Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym projekcie Dreamfall The Longest Journey. Jest to druga część świetnej przygodówki, najdłuższa podróż. Fabuła rozgrywa się dziesięć lat po jedynce. No, nie jest to typowa przygodówka, ponieważ są tam też fragmenty walki oraz skradanki, za czym ja jakoś szczególnie nie przepadam, ale mówi się trudno. Została wydana przez firmę, firmę Funcom w dwa tysiące szóstym roku, czyli sześć lat po jedynce. Gramy tutaj trzema głównymi postaciami, którą jest April Ryan, znana z jedynki, jeśli ktoś grał lub oglądał, oraz Zoe Castillo i Kian Alvane, które możecie kojarzyć z gry Dreamfall Chapters, którą też nagrałam na swoim kanale, więc polecam, jeśli ktoś nie widział, a ma ochotę zobaczyć. Gramy oczywiście spolszczenie, to znaczy dubbing i napisy. Och. I to jest bardzo fajne, że tutaj mamy dubbing, a no niestety w kolejnej części już tego nie ma. Ale to przez to, że została wydana w pięciu księgach. Mam nadzieję, że kiedy będzie pudełkowa edycja, to już będzie dubbing. Ale nie przedłużajmy tego. Zapraszam do oglądania. Oczywiście zaczniemy nową grę.
Stoję na rozdrożu pomiędzy jawą a snem. Jedna droga prowadzi z powrotem do świata, który za sobą pozostawiłem. Druga, druga prowadzi do miejsca pełnego cieni.
Wybór pomiędzy znanym a nieznanym, między pewnikiem a wątpliwościami powinien być oczywisty. Każdy rozsądny człowiek wróciłby do świata, który zna, zapomniałby o wszystkim, czego się dowiedział i dożył swych dni we wspaniałej niewiedzy. Prawdę mówiąc, jest już na to za późno. Wyboru dokonałem wiele lat temu, gdy rozpoczynałem tę podróż. Nie mogę teraz zawrócić. Stoję na rozdrożu, ale wybrać mogę tylko jedną drogę. Pozostawiam za sobą tę opowieść w nadziei, że kiedyś posłuży komuś innemu za mapę. Ktokolwiek czyta te słowa, powodzenia w podróży. Jeśli postanowisz podążyć moimi śladami, odszukaj mnie. Brian Westhouse.
Jesteśmy gotowi, wędrowcze. Wkrótce rozpocznie się twoja podróż. Podążaj za mną.
Okej, to jest nasz y, chwilowy bohater, y, Brian Westhouse, y, który nazywał się też y, człowiekiem na kołach bodajże, y, ponieważ jeździł on na wózku, a w Arkadii niekoniecznie znali to urządzenie. Y, tylko w epilogu tutaj y, będziemy, y, w prologu będziemy tutaj nim chodzić. Y, poznamy trochę fabułę i potem już ruszymy dalej. Tak, na lewym przycisku mamy takie światełko, dzięki którym na prawym możemy znajdywać różne obiekty, którym potem możemy się przyjrzeć. Ale ja raczej często tego nie używam, ponieważ gdy chodzimy, to one same nam się podświetlają. Chyba że są jakieś w trudnym dostępnym miejscu albo coś takiego. Więc oczywiście tutaj też możemy oglądać przedmioty, rozmawiać z różnymi postaciami, jak to w każdej przygodówce.
Poprosiłem mnichów, aby zaopiekowali się moim dziennikiem. Mam nadzieję, że wspomoże kiedyś innego podróżnika. Życie lamy jest równie trudne jak zaśnięcie na ich twardych łóżkach.
Okej, przyszedł do nas jakiś mnich, więc pójdziemy. Mamy tu gdzieś iść.
To koła mani z inskrypcją błogosławiącą Om Mani Padme Hum.
Okej, idziemy dalej. Tutaj jest jakaś sala.
Tutaj siedzą i odprawiają jakiś rytuał <laughs> albo coś takiego. Zobaczmy jeszcze, czy możemy tu coś pooglądać. Ale chyba nawet nie możemy tam iść. Więc zobaczymy jeszcze tylko z drugiej strony. O, tutaj coś szepczą do siebie.
Musieli mnie zauważyć, przestali szeptać.
O! <laughs>
Przygotowania są już na ukończeniu. Wkrótce rozpocznie się rytuał.
Tak, tutaj się przygotowywują do czegoś. Hmm, jednak jakoś udało się przejść. Okej, idziemy na środek. Zaraz coś z nami zrobią.
Medytuję. Nie powinienem mu przeszkadzać.
Jesteśmy gotowi do rytuału. Wędrowcze, wstąp na podwyższenie.
Okej. Robimy, co nam każą. O, co oni z nami zrobili? Jesteśmy w miejscu, które możecie kojarzyć.
Co? Co ty tu robisz? Nie wolno ci tu być. To cię dopadnie.
Ja? Nie. Gdzie ja jestem? Co to za miejsce?
Skąd się tu wziąłeś? Wracaj, skąd przybywasz. Prędko, nie możesz tu zostać.
Ale ja nie wiem, jak wrócić.
Już to jest. Coś ty zrobił. Coś ty zrobił.
Co masz na myśli? Co?
Olśnienie.
O,
Boże, co to jest? Co?
jakaś czarna dziura. <laughs>
Nie, nie, nie!
Okej. Jakieś macki zaatakowały naszego bohatera. A teraz przenosimy się do Zoe.
Podobno każda opowieść ma początek i zakończenie. W większości przypadków może to być prawda. Czasami jednak i jedno, i drugie sprowadza się do tego samego. Nazywam się Zoe Castillo. Z reguły nie jestem taka blada, ale z reguły nie jestem też w śpiączce. To mój ojciec, Gabriel. Na całym świecie ma tylko mnie. Matka zmarła piętnaście lat temu. Nie mam też rodzeństwa. Będzie bardzo samotny, gdy mnie zabraknie. Chciałabym móc z nim ostatni raz porozmawiać. Powiedzieć mu, że wszystko będzie dobrze. To byłoby jednak oczywiście kłamstwo. Mogłabym powiedzieć jedynie żegnaj. Leżę w tamtym łóżku, ale mówię do was stąd. To się chyba nazywa przebywanie poza ciałem. Nie wiem, czy ktokolwiek mnie słyszy. Ostatnio jednak zetknęłam się z kilkoma głosami z zagrobu. Co mi więc szkodzi spróbować? Dzieją się złe rzeczy. A wszyscy, którzy znają prawdę, już nie żyją lub zapadli się pod ziemię. Gdyby tylko udało mi się do kogoś dotrzeć. Może dałoby się coś zrobić. Jeśli mnie słyszysz, słuchaj uważnie. To bardzo, bardzo ważne. To może być najważniejsza sprawa w historii. Musisz mi wybaczyć rozpoczęcie od wyświechtanego frazesu. Cała sprawa zaczęła się, gdy...
W związku z czym pechowa krowa wybuchła. Ryan?
Mu! To się nazywa pikantny kotlecik. Błądzić jest rzeczą ludzką, wybaczać krowią. <laughs> Dobra, kończą mi się dowcipy o krowach. Dzięki, Diane.
Jako przyczynę karambolu, w którym wykoleił się miejski ekspres, podano zakłócenia. W wypadku zginęła jedna osoba, pięć zostało rannych. Świadkowie twierdzą, że ciężarówka dostawcza straciła połączenie z siecią, a systemy sterowania ręcznego zawiodły, doprowadzając do zderzenia.
Wypadek zbiega się w czasie z publikacją nowego raportu C T U, według którego istnieją niepodważalne dowody, że powodem zakłóceń są plamy słoneczne. Raport został już skrytykowany przez wiele...
Zoe! Znajdź ją! Ocal ją! Znajdź ją! Ocal!
Co to było? Jakaś reklama środka antywirusowego.
Dobrze, że zdaje. A dziewiątka zaliczają punkty w tempie śmigacza.
Zoe, masz wiadomość.
Pobawi to niezwykle silnymi uderzeniami.
Komórka piszczy.
I dobrze, Raja. Teraz widać korzystne efekty.
Okej, tutaj przechodzimy do drugiej głównej bohaterki, czyli Zoe Castillo, która była również na początku Dreamfall Chapters. Tutaj opowiadała właśnie o śpiączce. Teraz wiemy już, co się stało później, ale może niektórzy jeszcze nie wiedzą, co się stało, zanim zapadła w tą śpiączkę i dlaczego to się stało. Jeśli podoba Wam się ten odcinek i chcecie kolejnych, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!